Dzisiaj nagradzamy tych, którzy dostarczają nam emocji przez cały rok i podobnie jak kiedyś gladiatorzy, tak i ci nasi sportowcy powodują, że nasze emocje rosną, że pojawiają się nam w nas wzruszenia, a dzisiaj chcemy im za to podziękować i wyróżnić tych, którzy w danym roku, w tym roku szczególnie zasłużyli się właśnie w tej, w tej dziedzinie. Oczywiście w rywalizacji sportowej, bo to najważniejsze i w tych wszystkich dziedzinach sportu, w których są, w których się specjalizują. Natomiast dla nas kibiców, dla nas osób, które zarządzają województwem i które wspierają również sport na co dzień, to moment takiego trochę mniej formalnego, bardzo przyjemnego spotkania, ale też wspomnienia o tym, że jesteśmy ze sobą na co dzień. Od w każdym dniu roku myślimy o naszych sportowcach, myślimy o naszym regionalnym sporcie, myślimy o tym sporcie, który jest sportem kwalifikowanym, jak i o tym sporcie, który uprawiają amatorzy, dzieci, zwłaszcza młodzież, bo to rzecz dla nas niezwykle ważna w samorządzie województwa opolskiego. To rzecz, która z roku na rok ma szersze grono zainteresowanych i wspieranych i to szczególnie cieszy. Mamy trochę pomysłów na to, jak powinny, powinniśmy wspierać sport w najbliższym czasie i na pewno nie zawahamy się tych pomysłów użyć.
Dużo trenowałam, dużo ćwiczyłam, dużo poświęciłam dla treningów, ale był to też owocny dla mnie rok. Dużo zdobyłam i na pewno miałam wiele doświadczeń i jestem z nich bardzo dumna.
Trenujemy sześć razy w tygodniu. Zazwyczaj ta niedziela jest wolna, żebyśmy mieli jakąś regenerację. A starty zaczynają się koło kwietnia, maja i przeważnie są co weekend.
Ten rok był dla mnie bardzo wymagający, bo stał ogólnie pod znakiem zapytania. Choroba na początku sezonu i dużo kontuzji, ale na szczęście się udało. W tym roku indywidualnie zajęłam szóste miejsce na czterysta metrów przez płotki na Mistrzostwach Polski. Oraz w sztafecie też zajęliśmy trzecie miejsce w cztery razy czterysta metrów kobiet.
Dla mnie to też był bardzo ciężki rok, ponieważ na początku miałam złamanie zmęczeniowe stopy, ale jednak wszystko wyszło dobrze i e, zajęliśmy w sztafecie pierwsze miejsce cztery razy czterysta, e, mix i cztery razy dwieście. E, zajęliśmy drugie miejsce i też bardzo dobrze poszło mi na... Jestem zadowolona z, moich, z mojego wieloboju, na którym zajęłam ósme miejsce w Polsce.
No, sportowy był bardzo udany, zbiegł się z dwudziestopięcioleciem naszego klubu, więc i tak się jakoś udało, że i seniorki grały w finałach, grupy młodzieżowe grały w półfinale Mistrzostw Polski i grupa U siedemnaście i U piętnaście, małe dzieci grały w finale Junior N B A, to wszystko pięknie się nam układało i miało być to spięcie klamrą, e, obchody dwudziestopięciolecia feralnego czternastego września. No niestety Potem czternastego wrzesień, dzień, który długo będziemy pamiętać, dzień, który bardzo nam pokrzyżował plany i różnie, również dla mieszkańców miasta, jak i dla sportu miasta. Dzisiaj jest trudno, nie mamy sali, nie mamy gdzie trenować, ale patrzymy w przyszłość i, i mam nadzieję, że to dobro do nas wróci.
Też świętujemy dwadzieścia lat w Unii Europejskiej i troszeczkę taką klamrą chcemy zebrać to, co w opolskim sporcie się wydarzyło, bo przez te kilkanaście lat opolski sport ewoluował. Od olimpijczyków tego roku, od złotych medalistów Mistrzostw Europy, świata i Europy, po dziesiątki tysięcy młodych ludzi, których dzięki Szkolnemu Związkowi Sportowemu, dzięki Opolskiemu Biuru Sportu, dzięki klubom sportowym udaje nam się co roku wyszkolić, wysłać na zawody, wysłać na turnieje. Nasz sport przez te wszystkie lata dość mocno się zmienił, ale to też zasługa samorządowców, bo samorządowcy zrozumieli, że inwestycja w sport to nie tylko działacze sportowi, ale to przede wszystkim duma i radość kibiców, wynik dla swoich gmin, więc ja zawsze zachęcam wójtów, burmistrzów, prezydentów do tego, aby inwestowali w swoje boiska, maty, hale, bo to przynosi korzyść.
trzydzieści osiem medali rekordowo, nigdy tyle nie mieliśmy, co cieszy bardzo duża część młodzieży. To trochę efekt tego, jutro mamy galę pod Warszawą, dziesięć lat programu L D K. My jesteśmy od początku w tym projekcie i myślę, że tu podziękowanie zarówno dla marszałka, prezydenta, ale też samorządów, że to wsparcie finansowe, głównie właśnie w inwestycja w trenerów, czyli pomoc, żeby ci trenerzy mieli jakieś środki, które pozwolą szkolić młodzież, ale oczywiście też cykl zawodów zacznie od lekkiej, nadzieje olimpijskie, to procentuje. Oczywiście najbardziej cieszy sukces olimpijski, no i oczywiście piąty medal, co, o czym warto pamiętać, w Igrzyskach Paralimpijskich w doskonałym stylu. Myślę, że jak powiedziała Basia Bieganowska, nie wiedział, nie ostatni, bo jeszcze się mówi, że w Los Angeles chce powalczyć o swój szósty medal, co jest możliwe. Ma zdrowie, piękny, piękny rok, dla nas bardzo poprawny, duże też wyzwanie na najbliższe cztery lata.